Ja przygody Zuzu w dzisiejszym odcinku będę robić jakby room tour po mojej działce. Jestem tutaj dzisiaj z koleżanką mojej sis i z moją sis. Więc robimy room tour. Więc zaczynajmy od tarasu. Pada ogólnie, nieważne. Więc mamy tutaj taki taras. Zaczynamy od ogródku, bo pada. Huśtawkę. Rower dziadka, stoliczek i krzesełka. Tak o. Pokażę wam w ogóle stąd. Żeby zrobić to po prostu szybko na ogródku. Ja później tutaj mamy taki domek. Pokażę wam w ogóle, jak domek wygląda. I domek jest taki, wydaje się mały. Tutaj no, mamy duży, drugi domek, tutaj mamy ten taki ten, to jest, buduje się na będziemy mieć drugi. Tutaj mamy ten, takie krzesełka, stoliczek. Tutaj jest takie coś, z tego materiału można zrobić hamaki i inne rzeczy. Tam mamy nasz lasek. No to są jakby, widzicie to ogrodzenie, to wszystko jest nasze. Widzicie? To jest cała nasza działka. Tutaj mieliśmy basen, od grilla. Tutaj jest mojego kolegi plac, to żeby codziennie przychodzę. Tutaj dziadek idzie z pieskiem, bo jestem tutaj z pieskiem, dziadkiem w szkole sis i sis. Mamy taką bramkę. I patrzcie, mamy tutaj ten most, rzeczka. I patrzcie, tutaj się wchodzi na naszą działkę. Wszystko tutaj nasze, wszystko. Takie tam, mamy tutaj studnię. I za domkiem tak porwanie i tam drugi jeszcze ogródek nasz też się będzie remontował. Więc teraz wchodzimy do góry i pokażę wam, bo to było takie szybkie prowadzenie po ogródku. Pokażę wam teraz dół. Więc tutaj mamy tak, kuchnię, lodówkę, tak o, łóżko, telewizor, łazienkę, prysznic, takie tu, takie ten, to okno, telewizor, łóżko, gdzie my śpimy. Tak, krzesło, <laughs> stolik, rodzinny monet, piesek. Dobra, i tutaj są schody na górę, więc wejdziemy na górę. Ogólnie mój dziadek śpi teraz, bo akurat. Dobra. No i tutaj mamy taki ten, no taki pokoik. I to jest chyba na tyle. Taki przykład. Więc ogólnie to będzie test Risis. <clears throat> Pa!